Jestem z siebie dumna. I co chyba najważniejsze, wreszcie siebie pokochałam, bo zrozumiałam, że jestem potrzebna. Nikomu nie muszę już nic udowadniać. Mój syn mnie uwielbia, a ja jego. To się liczy. Każdy ma prawo żyć i brykać po świecie, a zwłaszcza ci, którym jest trudniej. Nie oszukujmy się, jak jest dobrze, to nie zastanawiasz się nad niczym, bo i po co. Dopiero jak się zaczyna psuć, jak złapiesz tę pokrzywkę i poczujesz, że boli, włącza ci się głęboka analiza, jeśli oczywiście masz odrobinę rozsądku. Największym cierpieniem jest nie móc się przytulić do osoby, którą się kocha. Świadomość bycia matką rośnie proporcjonalnie do wielkości brzucha i w miarę jak brzuch rósł, przestawałam myśleć, że coś tracę. Warto robić to, co uważa się za słuszne, zmieniać się i iść do przodu, nawet wbrew tym, którzy mówią, co jest kultowe, a co nie. Samotność jest najgorsza. Można mieć pieniądze, piękny dom, samochód, ale gdy nie ma się z kim dzielić swoich smutków i radości, to jest najtrudniejsze i najbardziej przygnębiające dla człowieka. Bunt wynika z tego, że nie znasz życia. Buntujesz się przeciwko temu, co zauważasz i czego nie potrafisz zrozumieć. Kiedy zaczynasz wszystko rozumieć, mówisz aha i masz siedemdziesiąt lat. Nie chcę dożyć momentu, kiedy w moim życiu wszystko będzie jasne. Bardzo chciałam zostać matką i starałam się o to przez rok. Ale chociaż teraz przeżywam z synem naprawdę wspaniałe chwile, początki były bardzo trudne. Mimo że przeczytałam niezliczone ilości książek na temat macierzyństwa, żadna z nich nie przygotowała mnie na to, że poród to rzeźnia, a pierwsze dwa miesiące po nim są prawdziwą masakrą. Lubię się sparzyć i spokojnie koić ból, a potem mówić, że tak chcę.